To jest chwila dla Twojego kręgosłupa. Przygotowałam dla Ciebie sekwencję, którą może zrobić każdy, nawet dziewczyny w ciąży. <laughs> Tak naprawdę nie potrzebujesz do niej nic, chyba że masz bardzo wrażliwe kolana, to przygotuj sobie jakiś miękki kocyk pod kolana, tak żeby w klęku było Ci troszeczkę przyjemniej. A jeżeli wszystko jest ok, to po prostu zaczynamy.
Yoga, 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 ninja yoga, gangsta yoga.
Jeżeli używasz maty, to siądź sobie na macie w taki sposób, żeby mieć jeszcze przed sobą trochę więcej miejsca. Na chwilę zamknij oczy, możesz sobie oprzeć dłonie na udach, albo jeżeli chcesz bardziej poczuć swój oddech, to możesz oprzeć dłonie na dolnych, bocznych żebrach. I zrób sobie kilka takich spokojnych wdechów i wydechów. Pozwól, żeby wdechy rozlewały się w Twoich płucach, w Twoim tułowiu takim szerokim, przyjemnym strumieniem. Zadbaj o to, żeby wydechy były pełne, takie do końca, tak żeby miały szansę wymienić się powietrze w Twoich płucach. I przez cały ten czas tej krótkiej praktyki, tej krótkiej sekwencji postaraj się utrzymywać taki wydłużony, spokojny wdech i wydech. I postaraj się też synchronizować ruch z oddechem, czyli każdy ruch, każdy etap ruchu trwa dokładnie tyle, ile wdech albo ile wydech. Czyli jednym słowem, nigdzie się nie spieszymy, to jest czas dla Ciebie. I powoli z kolejnym wdechem unieś do góry ręce, unieś tułów, unieś pośladki, wydłuż boki ciała, wydłuż się, przeciągnij w stronę sufitu, doklej porządnie stopy do maty i z wydechem powoli skłoń się do przodu. Wpływamy sobie do skłonu w przód, do pozycji dziecka. Dziewczyny, które mają brzuch, mogą rozszerzyć uda, żeby się zmieścił między udami. I z kolejnym wdechem powoli unieś do góry klatkę piersiową, biodra, przejdź sobie do klęku podpartego, tak żeby barki znalazły się nad dłońmi. Spójrz przed siebie. A z wydechem powoli podkul ogon, ściągnij brodę do mostka i przyjemnie przeciągnij się, robiąc koci grzbiet. O, jak super. I z wdechem unieś brodę, delikatnie wklęsłe dolne plecy, podwiń palce stóp i z wydechem odklej kolana od maty, wypchnij biodra w tył i w górę i postaraj się wydłużyć boki ciała. I tutaj sobie chwilę zostań, pooddychaj, popedałuj, prawa, lewa pięta.
Naszym priorytetem jest teraz wydłużenie boków ciała i delikatnie obudzenie tyłów nóg. Pamiętaj, że ma być przyjemnie. I z kolejnym wdechem powoli oprzyj kolana z powrotem na macie. I zacznij powoli opuszczać, możesz przełożyć stopy na grzbiety, zacznij powoli opuszczać pośladki, biodra do ziemi i przyjemnie odchyl się w tył. Możesz ściągnąć delikatnie łopatki, unieść brodę. I z wydechem opuść pośladki do pięt, przejdź do skłonu w przód, rozluźnij głowę, westchnij sobie. I z kolejnym wdechem unieś ręce, tułów i pośladki do góry. Wydłuż boki ciała, przeciągnij się do sufitu z wydechem. Usiądź na piętach, opuść ręce i zrób sobie dwa krążenia w tył barkami. I puść barki w dół. Upewnij się, że cały czas masz kontakt ze swoim oddechem, że oddech jest spokojny i wydłużony. I zrobimy sobie dokładnie taką samą płynną sekwencję. Zaczniemy w tej pozycji i skończymy w tej pozycji jeszcze dwa razy. Zostań ze mną, będę mówić, co robimy. Z wdechem powoli unieś ręce, tułów i pośladki, wydłuż się w stronę sufitu. Z wydechem dociśnij stopy do maty i powoli miękko wpłyń sobie do skłonu w przód, pozycja dziecka, rozluźnij głowę. Z wdechem powoli klęk podparty, delikatnie unieś brodę, delikatnie wklęsłe plecy. Z wydechem koci grzbiet, przyjemnie się przeciągnij. Z wdechem broda delikatnie do góry, plecy delikatnie wklęsłe. Podwiń palce stóp, odklej kolana od maty i z wydechem wydłuż boki ciała, wypchnij biodra w tył. Zostań w psie z głową w dół, popedałuj sobie prawa, lewa pięta. Spokojny oddech. I z kolejnym wdechem powoli oprzyj kolana o matę, a potem opuść biodra w dół. Delikatnie odchyl się w tył, możesz przełożyć stopy na grzbiety. Z wydechem opuść pośladki w stronę pięt, rozluźnij się, pozycja dziecka. Z wdechem ręce, tułów i pośladki do góry. Wydłuż się, spójrz na dłonie i z wydechem miękko usiądź na piętach. Dwa razy krążenia barków w tył. Zrzuć cały ciężar z barków. Miękko, luźno. I ostatni raz z wdechem ręce, tułów i pośladki do góry.
Dociśnij stopy do maty, z wydechem miękko wpływamy do skłonu w przód, rozluźnij głowę. Z wdechem powoli klęk podparty, delikatnie unieś brodę, spójrz przed siebie. Z wydechem koci grzbiet, ściągnij brodę do mostka, podkul ogon, wypchnij przestrzeń między łopatkami do sufitu. Z wdechem unieś brodę, delikatnie wklęsłe dolne plecy, podwiń palce stóp i z wydechem odklej kolana od maty i miękko wpływamy do psa z głową w dół. I znowu budzimy tyły nóg, pedałujemy sobie prawa, lewa pięta. Głowa luźna, uszy między ramionami. I z kolejnym wdechem oprzyj kolana na macie. Delikatnie wpłyń najpierw do klęku, potem przełóż stopy na grzbiety i odchyl się przyjemnie w tył. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę, możesz delikatnie unieść brodę. I z wydechem pozycja dziecka. Opuszczamy pośladki do pięt, rozluźniamy się w skłonie w przód. Z wdechem ręce tułów i pośladki, wydłuż się w stronę sufitu. I z wydechem miękko usiądź na piętach i opuść dłoń. I ostatnie dwa krążenia barkami w tył. I na koniec zrobimy sobie jeszcze przyjemny skręt. Oprzyj prawą dłoń z tyłu za stopami, za kością krzyżową i na początek postaraj się wydłużyć. Możesz sobie wyobrazić, że masz koczka, tak jak ja <laughs> mam teraz, i że ten koczek wydłużasz się w stronę sufitu. Cały kręgosłup, przestrzeń między kręgami robi się większa. Jak się już wydłużysz, to włóż sobie lewą dłoń za prawe udo, prawe kolano i spójrz za prawym ramieniem. Na skrętach zawsze najbardziej korzysta nasz kręgosłup szyjny i piersiowy, ale zawsze priorytetem jest wydłużenie. Jeżeli masz gigantyczny brzuch, to zamiast wkładać lewą dłoń za prawe udo, możesz spokojnie położyć ją po wewnętrznej stronie lewego uda, wtedy zrobi się dla brzucha trochę więcej miejsca. Jeżeli nie masz tego problemu, to po prostu możesz się mocniej, troszeczkę porządniej skręcić. I powoli odkręć się do centrum i dokładnie to samo robimy na drugą stronę. Najpierw się wydłuż, potem oprzyj sobie lewą dłoń z tyłu, odepchnij się od niej tak, żeby cały kręgosłup jeszcze się wydłużył, czubek głowy celujemy w stronę sufitu i powoli wkładamy prawą dłoń za lewe udo, za lewe kolano. Opuść barki, jeżeli podjechały jakoś wysoko do uszu. Z wdechem jeszcze wydłuż cały kręgosłup, a z wydechem mięciutko. Spójrz za swoim lewym barkiem i skręć się na tyle, na ile jest przyjemnie. Pamiętaj, żeby oddychać, luźna, miękka, przyjemnie rozluźniona twarz.
I z kolejnym wdechem powoli odkręć się do centrum, przeciągnij się. O! Dziękuję za ten wspólny czas dla kręgosłupa. Mam nadzieję, że czujesz się troszeczkę lepiej, a ciało troszeczkę się poprzeciągało. Do zobaczenia na macie. Czekam na basiatworek.pl i na YouTubie.
Yoga, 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 ninja yoga, gangsta yoga.